Witam panie i panowie.
Dobrý den, dámy a pánové. Já vám dnes budu představovat produkt, který se jmenuje GetUp.
Dziś przedstawię wam produkt o nazwie GetUp Plus, a jest to produkt, który składa się z kilku składników.
A je to produkt, který je z více složek, je tedy multifunkční, zároveň působí ty jednotlivé složky navzájem takzvaně synergicky a díky tomu můžeme, díky té vzájemné podpoře mezi těmi jednotlivými složkami, získat daleko více, než kdybychom ten produkt skládali jednotlivě.
Jest wielofunkcyjny, a jednocześnie poszczególne składniki współdziałają na zasadzie tak zwanej synergii. I dzięki temu możemy, dzięki współdziałaniu poszczególnych składników, uzyskać znacznie więcej niż gdybyśmy stworzyli produkty z użytych w nim składowych.
Někdo spočítal, že vlastně v takové jedné krabičce GetUpu je až sto denních dávek jednotlivých vitamínů a minerálních látek, které jinak bychom měli konzumovat samostatně.
Ktoś obliczył, że jedno opakowanie GetUp Plus zawiera aż sto dziennych dawek poszczególnych witamin i minerałów, które inaczej musielibyśmy spożywać osobno.
A moje jméno je Pavel Suchánek a pracuji v Institutu klinické a experimentální medicíny v Praze více než dvacet let a zabývám se tam vlivem výživy na jednotlivé rizikové faktory, jako je třeba hladina cholesterolu, krevního tlaku nebo obezity.
Nazywam się Paweł Suchanek i od ponad dwudziestu lat pracuję w Instytucie Medycyny Klinicznej i Doświadczalnej w Pradze, gdzie zajmuję się wpływem żywienia na poszczególne czynniki ryzyka, takie jak poziom cholesterolu, ciśnienie krwi czy otyłość. A także jestem współzałożycielem FitBee, czyli sieci poradni dietetycznych zajmujących się zarówno żywieniem terapeutycznym, żywieniem w sporcie, jak i żywieniem dzieci i młodzieży.
Zároveň jsem spoluzakladatel firmy FitBee, což je síť nutričních poraden, které se zabývají jak léčebnou, tak sportovní výživou, tak i výživou dětí a dospívající mládeže.
A jednocześnie jestem członkiem Rady Naukowej firmy WellU i marki Nutrivi, która zajmuje się nie tylko produkcją suplementów diety, ale ma też mocne zaplecze naukowe,
A zároveň jsem i členem vědecké rady Nutrivi, což je tímto produktem zastoupená firma, která se zabývá nejenom výrobou doplňků stravy, ale má poměrně silnou i vědeckou bázi.
czyli stara się otwierać nowe perspektywy, nowe kierunki w ramach badań,
To znamená, snaží se v rámci výzkumu otevírat nová, nové pohledy, nové směry a následně tyto nové směry v rámci vědeckého výzkumu přetavit v produkty, které jsou součástí jejího portfolia, tak jako je dneska představovaný GetUp.
a następnie przekształcać te nowe kierunki w ramach badań naukowych w produkty będące częścią jej portfolio, takie jak prezentowane dziś GetUp Plus.
Výrobek GetUp je výrobek, který se primárně zaměřuje na aktivizaci organismu, na oddalování pocitu únavy, zlepšování, už máme toho názvu, zlepšování vstávání, Get Up.
Produkt GetUp Plus to produkt, którego działanie skupia się przede wszystkim na pobudzeniu organizmu, oddalaniu zmęczenia, poprawie, jak sama nazwa wskazuje, wstawania, a jednocześnie powinien mieć również wpływ na całokształt funkcjonowania organizmu, gdyż jego poszczególne składniki wspomagają nawzajem swoje działanie.
A zároveň by mělo mít zásadní vliv i na celkové fungování organismu, protože ty jednotlivé složky, které tam jsou, se navzájem podporují ve svém působení. Ta, ty složky můžeme rozdělit vlastně na tři základní skupiny.
Właściwie możemy podzielić te składniki na trzy podstawowe grupy. Jedna grupa to klasyczne substancje wzmacniające i oddalające zmęczenie, które znamy ze wszystkich innych produktów.
Jedna skupina je těch klasických podporovačů a oddalovačů únavy, které známe ze všech ostatních produktů.
Jest to ekstrakt z morszczynu zawierający jod, ekstrakt zawierający kofeinę, którego źródłem jest tutaj guarana, i można tutaj zaliczyć ważny składnik w postaci bazy witaminowej, który faktycznie pobudza odporność jako taką,
To je extrakt z kaluhy obsahující jód, extrakt kofeinu, který je zde zastoupen guaranou, a může tam být ještě důležitá složka vitaminové báze, které aktivují, aktivují vlastně imunitu jako takovou a aktivují i pocit oddalování, oddalování nástupu únavy.
a także oddala uczucie zmęczenia. Druga grupa składników obejmuje witaminy z grupy B.
Ta druhá část zahrnuje vitamíny skupiny B. Je potřeba si uvědomit, že i ty vitamíny skupiny B vlastně patří i do té první části, k té výtažku z kaluhy a k té guaraně, protože vitamíny třeba B jedna, B dva velmi dobře aktivují náš metabolismus a aktivují náš, náš imunitní systém a naši soustředění a naši Pozornost.
Trzeba sobie uświadomić, że witaminy z grupy B właściwie też należą do pierwszej grupy, do tego ekstraktu z morszczynu i do tej guarany. Bo witaminy B jeden i B dwa bardzo skutecznie pobudzają nasz metabolizm, wspomagają nasz układ odpornościowy, naszą koncentrację i naszą uwagę. Co ważne, łącząc te dwa kierunki, a jednocześnie dodając witaminy w formach metylowanych, czyli kwas foliowy i witaminę B dwanaście,
Co je důležité, tak tím, že zkombinujeme tyto dva směry a zároveň tam přidáme vitamíny, které jsou takzvaně metylované, což je kyselina listová a vitamin B dvanáct, tak můžeme vlastně působit proti té únavě ještě jiným směrem.
możemy faktycznie przeciwdziałać zmęczeniu w innym kierunku. To jest podejść do niego z innej strony, w inny sposób.
To znamená přistupovat k tomu ještě z dalšího, z dalšího směru, z další cesty.
Jak na przykład bazując na tym, że metylowana witamina B dwanaście stanowi podstawę hematopoezy, podstawę produkcji czerwonych krwinek, a czerwone krwinki transportują tlen, a tlen jest bardzo ważny nie tylko dla pracy mięśni, ale także dla funkcji mózgu.
Například tak, že metylovaný vitamin B dvanáct je základem krvetvorby, základem tvorby červených krvinek a červené krvinky přenáší kyslík a kyslík je velmi důležitý z hlediska nejenom svalové práce, ale z hlediska fungování mozku.
Następnie mamy kwas foliowy, który jest bardzo ważny nie tylko w okresie ciąży, kiedy, jak wiadomo, kwas foliowy odpowiada za zamknięcie cewy nerwowej nienarodzonego dziecka.
Potom tam máme kyselinu listovou, která je velmi důležitá nejenom z hlediska uh, období těhotenství, kdy se ví, že kyselina listová odpovídá za uzavírání neurální trubice nenarozeného dítěte.
Ale kwas foliowy zmniejsza także na przykład poziom homocysteiny.
Ale kyselina listová snižuje třeba hladinu homocysteinu.
A homocysteina jest jednym z tych związków, o którym mówi się, że w dużych ilościach uszkadzają nasze naczynia krwionośne i upośledzają przepływ krwi.
A homocystein je jedna z těch složek, o kterých se mluví, že by mohla, když je ho hodně, a poškozovat naše cévy a zhoršovat průtok krve. A zhoršený průtok krve zase vyvolává pocit únavy.
A upośledzony przepływ krwi z kolei powoduje zmęczenie.
Zároveň je tam třeba vitamin B tři, takzvaný niacin, který prokrvuje výrazně jak oblast hlavy, to znamená oblast kolem mozku a oblast obličeje.
Jednocześnie potrzebna jest witamina B trzy, tak zwana niacyna, która zwiększa dopływ krwi do głowy, to znaczy do okolic mózgu i twarzy, co czasami może się objawiać tak zwanym efektem flash, czyli krótkotrwałym zaczerwienieniem policzków, ale jednocześnie bardzo intensywnie wpływa na przykład na poziom cholesterolu, oczyszczając nasze naczynia krwionośne i umożliwiając lepszy przepływ krwi i składników odżywczych, zapewniając szybszą drogę do narządów docelowych, a tym samym wpływając również na ich funkcjonowanie.
Někdy se to může projevit u klienta až takzvaným flush efektem, to znamená krátkodobým zčervenáním tváří, ale zároveň velmi intenzivně ovlivňuje právě například hladinu cholesterolu a zase čistí naše cévy a umožňuje lepší proud krve a lepší proud živin rychlejší cestou do těch cílových orgánů a tím pádem ovlivňuje i jejich fungování.
A jeśli dodamy do tego magnez, o którym wiemy, że jest ważnym składnikiem mineralnym, który reguluje skurcze mięśni, wpływa na koncentrację, łagodzi ból głowy spowodowany przemęczeniem i tym podobne,
A když k tomu přidáte hořčík, které, který známe jako důležitou minerální látku, která pracuje se svalovou kontrakcí, soustředěním, oddaluje pocity bolesti hlavy z důvodu vyčerpání a podobně, tak máme komplexní produkt, který někdy špatně možná, ale na druhou stranu poměrně správně přirovnáváme k zdravému energetickému nápoji.
to mamy kompleksowy produkt, który czasem błędnie, ale z drugiej strony w zasadzie słusznie, porównujemy ze zdrowym napojem energetycznym. Bo już dziś wiemy, że na przykład w przypadku młodych ludzi klasyczne napoje energetyzujące, których marek nie mogę tutaj wymienić, mają bardzo niebezpieczne konsekwencje dla zdrowia dzieci.
Protože dneska víme, že třeba v případě mládeže ty klasické energetické nápoje, o kterých já tady z hlediska značky nemůžu mluvit, mají velmi rizikové dopady na zdraví dětí.
Mogą przeciążyć mózg, przemęczyć go do takiego stopnia, że może dojść do uszkodzenia mózgu, uszkodzenia serca, zaburzeń rytmu serca i tym podobnych.
Může přebůstovat ten mozek, přesilovat nebo přesílit je na něm působení až tak, že může dojít až k poškození mozku, může dojít k poškození srdce, k srdečním arytmím a podobně.
Coraz częściej rozważa się wprowadzenie zakazu spożywania tych napoi energetyzujących jako takich do pewnego wieku, bo są naprawdę bardzo ryzykowne.
To znamená, ty energetické nápoje jako takové se o nich poměrně intenzivně uvažuje, že budou do určitého věku zakázány, protože jsou opravdu velmi rizikové.
GetUp Plus ma podobne działanie, ale jest bardziej bezpieczny, bo wykorzystuje wyłącznie naturalne źródła energii, naturalne witaminy i minerały, czyli substancje występujące w organizmie, ale w nowych stężeniach i w nowych składach.
GetUp má vlastně podobné působení, ale je bezpečný, protože používá pouze přírodní zdroje, přírodní vitamíny a minerální látky, to znamená tělu vlastní látky jenom v nových koncentracích a v nových složeních. A tím pádem ten dopad na ten organismus je v té aktivizaci, že navzájem ty složky spolu spolupracují, je tam ta synergie.
A więc wpływ na organizm to kompleksowe pobudzenie, bo składniki współdziałają, jest synergia, a jednocześnie wpływają nie tylko na zmęczenie, ale również oczyszczają naczynia krwionośne, czyli poprawiają na przykład pracę naszego serca, jednocześnie działają przeciwbólowo na mięśnie, zapobiegają skurczom, a także bólom głowy.
Zároveň působí nejenom na únavu, ale čistí cévy, to znamená zlepšují třeba fungování našeho srdce, zároveň působí třeba proti bolesti svalů, proti křečím, zároveň působí proti bolesti hlavy, to znamená, je to multifunkční produkt, ale ve výsledku je velmi bezpečný.
Oznacza to, że ten produkt jest produktem wielofunkcyjnym, ale docelowo bardzo bezpiecznym. I to jest ważne.
A to je to důležité.